Dziś na tym placu dosłownie roi się od upamiętnień. Do tego stopnia, że możemy przegapić pierwszy pomnik poświęcony bohaterom getta. Stanął tutaj w 1946 roku, ale musimy pamiętać, że wtedy było wokół morze gruzów. Czegoś większego po prostu nie dało się wówczas postawić. Za projekt odpowiadał Leon Marek Suzin. Na okrągłej kamiennej płycie kładzie liść palmowy, symbol męczeństwa, i hebrajską literę Bet. To od niej wyrazem Bereshit, czyli początek, rozpoczyna się Księga Rodzaju. Obok, na podwyższeniu, druga tarcza symbolizuje właz do bunkra albo do kanału. Ceglany tłuczeń wokół ma przypominać przelaną krew. Poległych przyjaciół na odsłonięciu pomnika wspomina Itzhak Cukierman, pseudonim Antek. Morze gruzów zmniejsza się bardzo powoli. Władze dają zgodę, by w piątą rocznicę powstania w getcie stanął drugi większy monument, warunek uprzątnięcie ruin, wysokich tutaj na 5 metrów. Autorem pomnika jest Natan Rapaport, rzeźbiarz, który zaraz po wojnie wrócił ze Związku Radzieckiego. Ten pomnik oprócz tego, co widzimy na pierwszy rzut oka, kryje dodatkową, przewrotną treść. Kamienna okładzina to labradoryt szwedzki. Przed wojną ten kamień został zamówiony przez Niemców na pomnik zwycięstwa III Rzeszy. Ale stało się inaczej. Zamiast pomnika katów jest pomnik ofiar, ale też śmierci z podniesioną głową. Ekspresyjnej koncepcji rzeźbiarza nie dało zrealizować się w Warszawie. Nie działały tu jeszcze odlewnie, dlatego grupę bojowników wyrywających się z płonącego getta odlano pod Paryżem. Są wśród nich kobiety, dzieci, starcy, ale dominującym akcentem jest muskularna postać herosa, Mordechaja Anielewicza. Słabo uzbrojeni powstańcy walczą w kwietniu i maju 1943 roku za wszystkich tych, którym trudniej jest o siebie się zatroszczyć. O kobiety, dzieci i starców. Oni idą w pochodzie na zagładę po drugiej stronie ściany. Tę płaskorzeźbę wykonano nad Wisłą. Trasa prowadząca do ulicy Stawki usiana jest pomnikami, w tym niewielkimi blokami tworzącymi trakt pamięci męczeństwa i walki Żydów. Tędy szedł każdy, kto podczas wielkiej akcji likwidacyjnej pędzony był na umschlagplatz. Pomniki przypominają o tej drodze śmierci.
Tragiczna stacja przypomina dramat Szmula Zygielbojma, działacza Bundu i członka Rady Narodowej w Londynie, namiastki Sejmu na emigracji. Polityk był na bieżąco informowany o wojennej sytuacji polskich Żydów. Próbował zainteresować nią zachodnie społeczeństwa, ale reakcji nie było. Kiedy w warszawskim getcie trwało powstanie, a świat wciąż odwracał oczy, Szmul Zygielbojm odebrał sobie życie. Kawałek dalej bunkier, który stał się grobem dowództwa żydowskiej organizacji bojowej. To tu, pod ziemią, stoczyli ostatnią walkę o godność. Otoczeni przez Niemców 8 maja nie chcieli dać się pojmać żywcem. Powstańcy zdecydowali się na zbiorowe samobójstwo. Ostatni przystanek umschlagplatz, zaprojektowany przez Hannę Szmalenberg pomnik, ma kształt bydlęcego wagonu. Takimi wywożeni byli do Treblinki mieszkańcy warszawskiego getta. Połamane pnie drzew to symbol skończonego życia, często spotykany na cmentarzach. Wewnątrz symboliczna lista zmarłych, imiona tych, którzy wyjechali stąd w drogę po śmierć.